Siemano, dawno mnie nie było, moi drodzy, na TikToku, ale już wracam i przychodzę do was ze świetną informacją, bo przez ostatni rok się prawie u mnie nic nie działo, a w tym roku wyjdzie jeszcze 12 nowych piosenek Paliona, a mianowicie wydaję swoją płytę pod tytułem Kolory. Spokojnie, piosenki nie będą się nazywać zielone, czerwone, pomarańczowe, spokojnie, nie aż tak. Pierwsza piosenka pojawi się już 10 października, 30 września będziecie mogli już zobaczyć zwiastun pierwszej piosenki otwierającej płytę pod tytułem Kolory. A w tej piosence będzie gość specjalny, a mianowicie Majusia. Tak, Majusia wystąpiła, moi drodzy, w teledysku razem, bo to jest taka trochę miłosna piosenka, taki banger miłosny, więc Majusia razem ze mną będzie. No i tyle. Majusia się stresowała, ale mam nadzieję, że każdy z was będzie. Wbijajcie oczywiście na kanał Palion, subskrybujcie, bo na 2 miliony jest właśnie special, że wychodzi płyta Kolory. Nie mogę się już doczekać, 12 nowych piosenek Paliona, które są, ja się jaram, no wyśmienite, w ogóle nie do porównania z tymi poprzednimi, więc wyczekujcie, będzie się działo bardzo, bardzo dużo u mnie.